Witajcie, moi drodzy, <laughs> w kolejnym... Nie, nie chcę ją! Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Enter the Gungeon. A dzisiaj... On sprzedaje te same itemy. A dzisiaj idziemy na normalnego runa, czyli tam na górę. Tutaj dostałem od niego przedmiot. Srebrne pociski odblokowałem. I po prostu lecimy dalej. Po prostu lecimy dalej. Tych jeszcze gości nie spotkałem w wyłomie, tych na lewo. Tego żółwia i tego gościa z bujną czupryną. Nie spotkałem ich jeszcze. A dzisiaj idziemy tak normalnego runa, bo te windy, które przyspieszają nam runa i zaczynamy w drugiej komorze, są po prostu bez sensu. Są bez sensu i to bardzo. Także po prostu idziemy na zwykłego runa i myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie genialnie. Myślę, że tym razem pokonamy smoka. A jak nie, to kończę Enter the Gungeon. Nie no dobra, nie skończę. Nadal będę lamił. Nadal będzie tak samo. Dobra, odblokujmy sobie to. No już sobie odblokujmy, trudno. Niech będzie. Mimo że pewnie tego sobie nie otworzę, bo wątpię, żeby mi jeden dodatkowy klucz dropnął. A ja lubię sobie otwierać skrzynię. No, bardzo lubię sobie otwierać skrzynię, także nie wiem, czy ja będę to robił. Nie wiem, czy ja to otworzę. W sumie mógłbym otworzyć. Zobaczymy, jak run pójdzie. Zobaczymy, jak run pójdzie. Jak dobrze run pójdzie. Jak na przykład bossem będzie Mewa Gatlinga albo bliźniaki, to okej, to sobie otworzę. Chociaż i wolałbym sobie skrzynię jakoś otworzyć i dostać jakiś przedmiot, a nie strzelać tylko z tej kuszy. No ale jak już będę musiał strzelać tylko z tej kuszy na tego bossa, no to okej. To już niech będzie. Ale musi nam niestety drugi klucz wypaść. No albo kupimy klucz, ale ja bym nie chciał kupować klucza, bo ja chcę kupić sobie tą spłonkę. Żeby w końcu chcę ją kupić, tak? W końcu chcę ją kupić, ale nie udaje mi się. Zawsze mi się nie udaje. Pyk. Dobra. Nabojaki i ten gumowiak. On chyba się na serio nazywa gumowiak. I czy to jest mimik? To nie jest mimik, szkoda. Bo mimik zawsze by dał mi po prostu przedmiot i jakiegoś coina albo serce za to, żebym go zniszczył. Także super byłby. Jeszcze w takim wielkim pokoju nawalać się z mimikiem, no byłoby cudownie. O Boże, co ty tu sprzedajesz? Mikstura owionej skóry jest świetną miksturą, ponieważ daje nam niewrażliwość na obrażenia. Fiolka z trucizną jest bez sensu, po prostu respi truciznę. Ja nawet nie wiem, czy ona respi tak tutaj o na nas, czy nią się rzuca. Nią się chyba nie rzuca nawet, także to jest w ogóle bez sensu. Idziemy dalej. Mamy pana z minigrami. No to dobra, wiem już, na co chcę wydać pieniądze. Ja kocham go. Kocham tego gościa z minigrami. Dzień dobry. Dzień dobry. No 25, to mnie stać. Czy tu się odbije? Wątpię, żeby to się odbiło, także weźmy sobie jakoś o tak.
Dobra, powinno być idealnie. Pięknie. Teraz tutaj. Trochę tak. Tak. Pięknie. Jak to działa? Okej. No dobra, no to rozwalmy tylko jego. Pięknie. Hej, nieźle, masz. Dzięki, zielona skrzynia. O, i to dostaliśmy. Ognista dłoń. O, ognista dłoń nie jest aż taka świetna. No dobra, niech będzie. Ognista dłoń to jest po prostu podpalanie przeciwników. I tam dobry knockback, ale aż tak świetna to ona nie jest. Sobie przetestujmy ją. Duży knockback jest po prostu i podpala ich. Niby damage też chyba jest duży nawet. Nie wiem. Nie, mi się nie podoba ten przedmiot, niestety. Tutaj może być... Możemy kuszą trochę odblokować secret roomy. O, super, no to nieźle. Zmarnowaliśmy tylko spłonkę. Spłonkę? Nie. Ślepaka. Tak. Tak, ślepaka. Klucz? Nie wiem, czy ja chcę sobie zostawiać klucz. Zobaczymy. Zobaczymy jeszcze jedną skrzynię. To jest brązowa skrzynia, także <laughs> jej na pewno nie będę otwierał. I mamy tutaj niebieską. I jeszcze jakoś tutaj będziemy mieli. I oby to była tęczowa. Czyli najlepsza skrzynia w Enter the Gungeon. Jakby się trafiła taka tęczowa. No oj panie, to ty na mnie spojrzałeś. To by było świetne. Blubolony, same blubolony, okej, szkoda, że nie duchy. Dziurawców proszę jak najwięcej, musimy questa wykonać. No, dziurawców jak najwięcej bym chciał. Tych duchów takich, z kałasznikowami. Bo chyba tylko mają kałachy. Raczej nie ma innych rodzajów duchów. A możemy tak zrobić. To było ryzykowne, ale okej, jakoś się udało. I rozwalmy jeszcze jego. Pięknie. I pyk. Super. Możemy sobie przeładować nasze kusze. Świetnie. To nawet fajnie, że się trafiło ammo. Dało nam przeładować naszą kuszę. I dzięki temu przeładowaliśmy sobie tak jakby 50 amunicji. Jak dla mnie genialne. 50 amunicji. No kurde, zostanie też trochę na cave'y teraz. Szkoda, że nie pod koniec nam nie dropnęło to ammo, tylko dopiero teraz. Mimik? Nie. Słabe te skrzynie, bardzo słabe. Może jeszcze klucz nam dropnie. I będziemy mogli sobie nie dość, że otworzyć tam na dole coś, czyli ścieki. To może jeszcze będziemy mogli... Co jest? Czemu tyle skrzyń? To jeszcze będziemy mogli sobie otworzyć jedną z tych skrzyń. Ale wątpię. Gdzie jest boss? Tutaj. Czy nas stać na klucz w ogóle? 24. Chyba na spokojnie nas stać na klucz. Klucz jest za 25. Dobra, nie gramy pilotem. Jakbyśmy grali pilotem, to pewnie by kosztowało z 20.
Bliźniaki, dobra. No to już wiedziałem, kto tu się pojawi. Czekajcie, nie, nie, nie. Będziemy z tego też strzelać. I będziemy też ich podpalać w dodatku. Super. Tego nie trzeba przeładowywać. Jeden plus tego przedmiotu, nie trzeba go przeładowywać, tak. Pyk, dobra. Zrolować trzeba. To się trochę nieprzyjemnie zrobiło. Także poczekajmy, nie strzelajmy. Muszę się skupić, rolując i oczywiście strzelając. W sumie można robić tak, jest pewna taka taktyka, żeby po prostu jak się pojawia dużo, pewnie tak się po prostu gra. Że jak się pojawia dużo pocisków, to przestać strzelać i po prostu unikać tych przeciwników. Pewnie większość tak robi, tylko ja jestem głupi i robię odwrotnie. Ale bywa. Dobra, tu nie dostałem jakimś cudem. Dobra, rozwalmy sobie tamtego może. Albo tego. Dobra, nie wiem. Zdecydowałem się jednak na tego gościa. Pyk. Dobra. Tego nie trzeba przeładowywać, a ja ciągle R-kę naciskam. Okej, wkurwił się. No to się wkurwiej. Ja ci i tak zniszczę. Dostanę od razu komorę. Od razu dostanę komorę i będzie... No patrz, jak słodziutko będzie. Patrz, pyk. Nara. I dużo coinów dostanę, co nie? Zdobywca zamków. A czemu zdobywca zamków? Nie rozumiem. Bardzo mało hajsu. I papryczkę dostaliśmy. To się kombi z kulą? Tak, jest zielona nagle. Okej. Uuu, i ona tak robi. Teraz takie podpalenie jest. Dobra. Spoko. Szkoda, że klucza nie dostałem. Secret room już był. A teraz trzeba rozwalać wszystkie te skrzynie. <laughs> No dobra. Trochę to zajmie. Śmieci. W sumie dużo śmieci może. O kurde, oby wszystkie to były śmieci. Proszę. Oby wszystkie skrzynie to były śmieci. To nie jest śmieć. Dobra. Może brązową najpierw rozwalmy? Ona nie może przypadkiem nam coina wydropić? Rozwalimy sobie ją. Jest śmieć. Super. Ulepszy nam go. Rycerz lśniącej zbroi. Dobra, i ostatni. Oby to był śmieć. Proszę. Proszę, żeby to był śmieć. Rycerz lśniącej zbroi. Ma tarczę i pancerz. Kurde, genialnie. I odblokowaliśmy złote śmieci. Nie pamiętam, co robił. A, złote śmieci po prostu można sprzedać i to za dobrą cenę bardzo. I odblokujemy sobie tutaj. Jedną skrzynię sobie tutaj może otworzę, jedną sobie rozwalę i będzie super. A ja muszę zrobić cięcie. Dobra, myślałem, że coś mi się tam pali w kuchni, ale niestety muszę wam powiedzieć, jest dwa rodzaje sąsiadów jest, tak? Jeden, który ciągle wierci, czemu tyle dostaje, a drugi, który pali śmiećmi i jebie po prostu, śmierdzi jak cholera. Przez co, jak otworzysz okno, No to ten smród leci do ciebie. Chodzi mi o to, że nie, że w kuchni czymś tam pichci i aż tutaj śmierdzi, to po prostu pali jakimiś śmiećmi lub nie wiem, niektórzy jeszcze palą tym. Palą oczywiście, co śmierdzi, nie ziołami, tylko zbożem. Tak, niektórzy czasami palą zbożem, bo jest najtańsze, ale jest bardzo mało kaloryczne, przez co bez sensu w ogóle palić zbożem, bo trzeba tego zboża zajebiście dużo nakupić. I jest to mało opłacalne. No chyba że masz swoje, tak? No to możesz przecież palić zbożem, ale zboże często śmierdzi. Nie pachnie, tylko śmierdzi. No albo pali papierami i plastikiem, tak? I oby nie plastikiem, tylko samymi papierami. Broń Boże, żeby nie palił plastikiem. Nie wiem. Nie znam za bardzo tego sąsiada. Nie byłem w jego domu. Nie mogę się wypowiedzieć, czym pali. I nie umiem odróżniać w sumie zapachu. Pewnie gdzieś na internecie mógłbym zobaczyć, że no jeśli wyczuwasz w tym cyjanek, to znaczy, że sąsiad pali śmiećmi. Mógłbym pewnie w internecie takie coś wyszukać. Myślę, że byłyby takie informacje. Ale po co mam to sprawdzać, ok? A po drugie, to jest sąsiad, także trzeba mówić jak najgorzej, czyli tak, pali śmiećmi. Pali takimi śmiećmi, on pali metalem. Nie wierzycie mi? Nie no, na serio, pali metalem. Możecie mi wierzyć, ja daję wam tą informację z pierwszej ręki. Możecie mi zaufać. Cole, po prostu Cole. Tak. Dobra. Po prostu skupmy się na grze, nie na jakichś pierdołach, czym tam sąsiad pali. Mnie to nie interesuje. Może ja się mylę, on nie pali śmiećmi. Może on pali po prostu jakimś zbożem. No dobra. Trzeba było zamknąć okno i tyle. Teraz będzie mi cały pokój śmierdział. Znaczy kuchnia, bo to z kuchni przyszło, ale też przyszło do mojego pokoju. No dobra. O, pięknie. O Jezu, ile tu jest pocisków. I mi się kończy amunicja do mojej kuszy. Kurde. Trochę słabo. A właśnie, bo ich obija ta papryczka. I w sumie mój familiar. O kurde. Dobra. Jak ja dostałem? Czym niby? Dobra, rozwalamy ich tym. Pyk. Nie, teraz to się wydaje być bardzo dobre. Przez to, że respi ten ogień. I ten ogień nie dość, że ich podpala, to jeszcze chyba zatruwa. Czy to jest mimik? Chyba nie. Dobra, tu nic nie ma.
Tu nic nie ma. Dobra, tutaj coś można otworzyć, ale ja tego nie chcę. Nie, można normalnie tu wejść. <gasps> Uuu, pancerz mamy za darmo. Dobra, weźmiemy ten pancerz. I naprowadzone naboje. Weźmy sobie ten pancerz. Jest jakiś dobry, bo on, jak zniszczymy ten pancerz, to on wybucha. Zadając obrażenia przeciwnikom. Roztopiona skała, nie. Sztandar bitewny. Oj, sztandar bitewny jest świetny. Jeszcze naszego śmiecia? Przepraszam, że nazywam go śmieciem, no ale on nie jest śmieciami, tak? No, przedmiot tak się nazywa, to muszę tak mówić na niego. Czy ja muszę tam iść? Kurde, muszę. Dobra, <laughs> nie wiem jakim cudem ja to zrobiłem. Powinienem dostać. Tak zawsze się to kończy, że zawsze dostaję w takich pokojach, ale jakimś cudem tym razem mi się udało. Okej, i ostatni. O nie, ten go zabił. No tak, on teraz zadaje jakieś trochę większe obrażenia. O kurde, najpierw trzeba kapłana zabić. Nie, samonaprowadzone naboje! No, super. Normalnie Among Us, one są przeciwko mnie. Są niby moje, ale nie chcą zabić kapłana. To chcą zabić jakiegoś mniej wartościowego przeciwnika. Okej, te podpalenie dużo zadaje. To mi się podoba. Będziemy tego i tego używać. Nie, to podpalenie jest świetne teraz. Wcześniej nie był dobry ten przedmiot aż tak. O kurde, ale dostałem. On ich podpala i zatruwa. Chyba, nie wiem. Znaczy oni są zieloni, więc na pewno ich podpala i zatruwa. Nara. <laughs> Haha, super, dzięki. Tu coś jest. A, tu jest szklany kamień głon. To poproszę, może być. Szklany kamień głon. Zawsze spoko. Poproszę więcej dziurawców. Oczywiście, że nie trafi się więcej dziurawców. Czyli tego questa i tak nie zrobimy w tym podejściu, na 100% nie? A kurde, ile tu jest weteranów. W sumie jeszcze dużo jest tych komor, także możemy zrobić. Trzeba ich 28 zabić. Znaczy teraz trochę mniej. Teraz nie wiem ile. Może z 20, 26? Trafiły... Ile się dziurawców trafiło w tym podejściu? Nie wiem, z 2? No to z 26. Dobra. No i grzybulec. Grzybulec był ostatnim przeciwnikiem. Super. Może to skrzynię rozwalimy. Okej, jest to niebieska skrzynia, także ja sobie rozwalę tą niebieską skrzynię. Oby śmieci to były. Broń. Okej. Zawsze coś. Będę używał tego i będę używał pistoletu i tej broni, bo ta broń i tak jest słaba. Jest to po prostu Uzi zwykła, czyli zwykły pistolet, tylko szybciej nawala. No nie jest to dobre.
Nie okłamujmy się. Pyk, pyk, pyk. I zostawimy naszą kulę mocy. Tam był jakiś przedmiot, pamiętam, w sklepie. Jaki tam był przedmiot w sklepie? Był jakiś dobry przedmiot w sklepie. Sztandar bitewny. Tak, sztandar bitewny. To było na familiary, a my mamy dwa familiary. Oczywiście temu nic nie da, ale naszemu śmieciowi da dużo. Będzie po prostu szybszy i będzie więcej nawalał. Straciłem niestety ten pancerz. On chyba jakiś specyficzny jest ten pancerz. Potrzebny jest do czegoś, ale ja wiem do czego. Sztandar bitewny. Miej swój własny. I teraz tak, co to robi? Po prostu ich ulepsza, tak? Poprawia skuteczność towarzyszy i zauroczonych wrogów. Nie wiem, czy oni mają większe obrażenia, czy są po prostu szybciej biją. Chyba mają większe obrażenia, ale to jest i tak dobre. To jest jak BBF w Isaacu. Nie, BFF. Best Friend Forever, tak, tak. BBF to jest ta mucha. I nadal mi się myli. Okej, to byli tylko ci przeciwnicy. No to idziemy dalej. Ptaszku, ptaszkor. Okej, możemy się ukryć w poprzednim pokoju. No i mamy tutaj bossa. Kurde, trochę cienko, że nic nie mam. Mam dwa ślepaki. Tu chyba jest tylko ten ślim. No dosłownie, tu jest tylko ślim. Dosłownie jest tu tylko jeden przeciwnik. Dobra, może tego poużywajmy. Czy ja mogę podpalić tego ślima? No, chyba on jest trochę odporniony na te wszystkie podpalenia. O kurde, o kurde, o kurde. Dobra, on się zaraz połączy tutaj. Dobra, pięknie. Nie, nie mogę go podpalić, na pewno nie. No tak jakoś widzę, że nie mogę go podpalić. No i jak najdalej się od niego trzymajmy w ogóle. W jakiejś opresji można użyć tego. Myślę, że jak on respi te takie kółka, to można tego użyć, bo te kółka są na serio przewalone. Dobra. A zatrułem go jednak, dobra. Jakoś się udało. Dobra, teraz go tu nie ma chyba. Znikł po prostu. I się pojawi tutaj. Fajnie. Dobra, raczej go pokonamy. Raczej te pół serduszka nam wystarczy. Oj, tu się coś niefajnego zadziało. Dobra, tutaj trzeba trochę okrężną drogą go pokonać. To możemy użyć tej spłonki. Się trochę boję tych ataków. No, szczerze mogliśmy tu nie dostać. Szczerze. No, pewnie w łatwy sposób mogliśmy tu nie dostać. O kurde. O kurde, jeszcze to. W sumie mogłem w tym momencie przeładowywać. Ale okej, pokonaliśmy go. Dwa amunicji zostało tutaj. I nasz śmieć się trochę zbugował.
Nie chcę wchodzić w to. Okej, mamy serca, mamy RPG. No RPG... Słaby przedmiot. No powiedzmy sobie słaby bardzo przedmiot. Tutaj pewnie mógł być jakiś secret room. Nieważne, idziemy. Mamy RPG. RPG nie będę używał. Będę używał oczywiście tego i tego i tego. Idziemy dalej. Trzeba uzupełnić amunicję. Mamy sztandar bitewny. Jeszcze by się przydało ulepszyć naszego śmiecia oczywiście. Kurde, jakbyśmy ulepszyli naszego śmiecia, to on by chyba już nieźle zadało to obrażenie, bo by miał miecz po prostu. A już jeszcze później to on ma miecz i umie strzelać pociskami. To już jest dobre. To już jest bardzo dobre. Super, kocham weterana, wywalaj ode mnie. O, zabił weterana. No i on taki dobry jest. Jesteś ze sztandarem bitewnym? O, zawaliście. O, to nieźle. Dobra, może... O, rozwaliłem go, okej. Bardzo mi się to podoba. No, toż mi się nie podoba. Dobra, aż musiałem zaśpiewać. No, to było bardzo stresujące. Dobra, zabij tego shotguna, proszę. Kurde, dużo zadaje obrażeń. A więcej ode mnie. Trochę smutne, że więcej ode mnie zadaje. No ale to przez ten sztandar bitewny. Sztandar bitewny na pewno dużo mu daje. Dobra, może nie będę używał Uzi. O kurde, nie zauważyłem tego gościa. Piesek oczywiście nic nie zadaje. Bo po co? Kurde, magów powinienem najpierw pozabijać. Oni będą bardzo, bardzo irytujący. Dobra, jakoś się dostałem. Pięknie. No i ostatni. Cudownie, jeszcze zakuty łeb. Pan zakuty łeb, który zginie od mojego familiara. Tak myślę. Mój familiar i tak dużo zadaje. Kurde, czemu mój familiar więcej zadaje ode mnie? Trochę smutne to jest. C4. Okej, C4. No możemy podłożyć taki ładunek i jak on wybucha po jakimś tam czasie. Dobra, ten go zabije. Oj, nieźle go zabił w sumie. Bardzo szybko. <laughs> Nawet nie zobaczyłem, jak umiera ten mag. Dobra. Pyk. Dobra, dobrze, że to było TNT. Żelazna dziewica? Nie, kwadracik. I jeszcze weteran na sam koniec. Super. Dobra, trochę mnie te śmieci uratują. Okej. Ciekawe, czy one mogą blokować pociski, bo jakoś nie zobaczyłem. Jak mogą blokować pociski, to to jest naprawdę bardzo fajny przedmiot. No chyba, że później tylko może blokować pociski. Teraz na przykład nie może. Niebieska skrzynia, dobra, niebieską skrzynię sobie rozwalamy. Niepotrzebna nam jest. Śmieci. Pięknie, ma miecz. Ma miecz, to już jest dobry familiar. Jeśli można go nazwać familiarem, no przecież można. Nie obrazi się, co nie? Taki dobry. Taki genialny.
Oko kaburatora. To jest fajny przedmiot. Respi takie, no po prostu oczy kaburatora. Ale dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy nie będę chciał naładować jakiegoś przedmiotu przypadkiem. Niestety on go nie walnie, bo on lata. Ale patrzcie, jak on bije. Patrzcie, jak on teraz bije. On teraz jest żądny krwi. Pięknie. Jesteś genialny. Mówię ci, jesteś cudowny. Czy ja będę chciał kupić tą broń kaburatora? Jeszcze nie wiem. Tu mogę trochę dostać. Jak ja nienawidzę tego przeciwnika. A, kurde. Wywalaj. Wywalaj. I ty też, shotgunie, wywalaj. Co tutaj się jeszcze zrespi? Oczywiście, że więcej przeciwników. Ale mój śmieć rozwali wszystkich. Patrzcie, jak on teraz szybko nawala. Patrzcie na to. Cudowny. No cudowny, cudowny, chciałem powiedzieć stronnik, familiar. Genialny. Kocham, kocham cię. Możemy się ożenić. Będziesz mój. O, szkoda, że nie mogę pogłaskać śmieci. Tylko pieska. <laughs> Pogłaskać śmieci byłoby super. Ale się nie da. Jak on szybko nawala. Patrzcie. Pyk, pyk. Tym mieczem swoim. Pyk, pyk. No. Chyba się zakochałem. Tylko w śmieciach. No, śmieci to są... <laughs> To jest najlepszy przedmiot w Enter the Gungeon. Chciałem powiedzieć Isaacu. Dobra. O, pancerz, super. Tak, żeby przeżyć. O, mimik. No, widzę, widzę, piesku, widzę. Ja widzę, że on się rusza. Dobrze, że piesek mi mówi, że to jest kurde mimik. Normalnie to bym nie wiedział, że to jest mimik. No, co wy. O, rakieta stół. Ciekawe, jak to działa. Dobra, tu nic nie ma? Jak tu nic nie ma? Czy idziemy dalej? No idziemy dalej. Tu jest chyba boss już. Zobaczymy. Czy tu jest boss? Nie? Tu jeszcze nie ma bossa. Tu są magowie. Dobra. Oj, to dużo magów. Dawaj ich. Moi śmieciu. Pięknie. Czemu śmieć ma większe obrażenie ode mnie? No mi się to troszeczkę nie podoba. Nie, ja powinien mieć większe obrażenie niż śmieć. Mój familiar ma większe obrażenie ode mnie, no. Tak się nigdy nie dzieje. O, ile tu książek jest. Dobra, idziesz tam. Patrzcie na to. Piękny on jest. No, ja nic nie muszę robić. Mój najlepszy przyjaciel śmieć. Dobra, może coś tu przeładuję? 36. To sobie przeładuję. Kurde, chyba nic. No chyba, że chcę zrobić tak. Pół serducha? Masz 24, dobra. Niech będzie. Pół serducha ci dam. I sobie przeładuję. No na pewno nie kuszę, tylko to.
A czy stać mnie na ten? Na ślepaka? 24. Wszystko takie drogie. Kurde, ta inflacja. No ja nie mogę, no. No dobra, no niech będzie. Będziemy używali RPG C4. Pium. O, ale go walnęło. W sumie nawet nieźle go walnęło. Proszę C4. Ale ładne, widzisz? Chyba to C4 tak nie za bardzo się przejęłaś tym C4. Oj, odwróćmy się. Dobra, podpalmy cię. No dobrze, że cię możemy podpalić. Dobrze wie. Dobrze wie. Nie! Nie, mój przyjaciel śmieć! Aaaa! Zapomniałem, że trzeba się blisko niej trzymać, bo te pociski czasami się rozdzielają. I co, mogę wydać jeszcze tutaj rewolwer. Niech będzie. I co? I to tyle. I widzimy się w następnym odcinku. No nie, mój przyjaciel śmieć. Rozumiesz to? Mój przyjaciel śmieć zginął. Dobra, pal się. A ty nie powinieneś mi nic dać, że znalazłem twojego... A dobra, ty mi już dałeś dawno. Ech. I to tyle. Nara.